Cześć, z tej strony Sniperek siedem, a w dzisiejszym odcinku zagramy w inną grę niż zwykle, a mianowicie zagramy w Margonem. Pokażę wam mm, bardzo przydatnego handlarza broni yy, w Katahha. Yy, można znaleźć tam zbroję, na przykład na osiemnasty level, gdzie długo się zastanawiałem, gdzie można ją znaleźć, a teraz ją znalazłem. Jak sami widzicie, mam ją teraz na sobie. E, Gdzie można kupić tarczę aż do czterdziestego levela. Nie trzeba kupować za smocze łzy, czy tam jakoś bardzo drogo u handlarza. Oj, przepraszam, u aukcjon-, au-, aukcjonera. No, a więc tak, gdy jesteśmy już w Katahha, idziemy do dolnej bramy i idziemy aż do przejścia do przedmieść Katahha, a tutaj skręcamy w prawo. I tak, pierwszy dom omijamy, a następnie wchodzimy do pracowni płatnerza. Tutaj klikamy na y, płatnerza Filever y, i klikamy pierwsze zdanie. I jak widzicie, tak, mamy tutaj y, zbroję aż do trzydziestego poziomu i tarczę do czterdziestego poziomu. Mamy tu także łyżeczkę, łyżkę, stalowe noże i widelce. Myślę, że początkującym graczom Margonem pomogłem i dziękuję. Sniperek siedem.